Podcast ten powstaje dzięki patronom, w których gronie są Marzena Sawicka, Przemek Sławiński, Damian Ruciński, Szymon Kryczka oraz Grzegorz Ludwin. Zapraszam! Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktór, a to 724 odcinek podcastu BSS bez tajemnic. Nie ukrywam, że ciągle jestem pod wrażeniem niektórych rozmów, inspiracji, czy też generalnie pomysłów, które przetaczały się w Las Vegas podczas konferencji CX Outsourcers 2022, jaka miała miejsce na początku września 2022 roku. Powiem Wam, że pomysły niektóre były bardzo odważne, niektóre bardzo interesujące, a niektóre dające bardzo mocno do myślenia. Dzisiaj stwierdziłem, że przekażę Wam kilka słów na temat pewnego ciekawego dosyć, myślę, że pomysłu. Nawet nie wiem, czy nie jest on analizowany szerzej już na świecie w różnych miejscach, ale na pewno został zasygnalizowany podczas wspomnianej konferencji w Stanach Zjednoczonych. No cóż, roboczo ten projekt nazywa się CX411 i za chwileczkę powiem Wam nieco więcej, o co chodzi, ale najpierw pewne słowo wstępu. Czy słyszeliście może o takich numerach jak 112 w Europie albo 911 w Stanach? <laughs> No cóż, pewnie większość z nas, większość z Was słyszała o tych numerach, gdyż są to numery kontaktowe w sprawach pomocy nam od różnych służb publicznych. Tak, to u nas w Polsce dzwoniąc na 112 mamy pewność, że nasze zgłoszenie trafi praktycznie, może, albo inaczej może trafić równocześnie chociażby do służb medycznych, straży pożarnej, policji, czy też jakichkolwiek innych służb, które w danym momencie mogłyby być pomocne w sprawie zagrażającej na przykład życiu, albo jakiegoś przestępstwa, albo jakiejś pomocy związanej z napaścią, pożarem, czy tym podobnym zjawiskiem. Te numery zostały wymyślone po to, aby ułatwić obywatelom, nam, ludziom, szybki kontakt z właściwymi służbami, które mogą nam w danej chwili pomóc. I tak to wymyślono już w Stanach Zjednoczonych dawno, dawno temu, a później przeniesiono to do Europy i w zasadzie u nas na terenie kontynentu europejskiego, praktycznie w każdym kraju, no może nie wiem czy w każdym kraju, ale w krajach unijnych, no to generalnie jak zadzwonicie na 112, to wszelką pomoc Wam się da. Z drugiej jednak strony jesteśmy otoczeni dziesiątkami numerów do banków, ubezpieczycieli, serwisów, punktów usługowych, firm telekomunikacyjnych, czyli wszędzie tam, gdzie świadczą dla nas jakieś usługi, a my jesteśmy klientem jakiejś organizacji.
Ile macie w głowach, ile macie w swoich smartfonach zapisanych numerów kontaktowych do różnych organizacji, które wspierają Was w czymkolwiek, w telewizji kablowej, którą macie w domach, w obsłudze swojej linii komórkowej, do firm, które dostarczają Wam energię, internet, wodę, fotowoltaikę, cokolwiek innego. Zakładam, że takich numerów macie pozapisywanych całe multum, albo przynajmniej musicie korzystać z wielu numerów, wyszukując je chociażby w różnych przeglądarkach internetowych, jeżeli chcecie jakąś sprawę związaną z realizacją waszej umowy zrealizować. A może tak jeden numer kontaktowy? Tak, zawieszę tutaj lekko głos i poddam wam pod rozwagę pewien pomysł. Co by było, gdyby był tylko jeden numer do obsługi klienta w każdej waszej sprawie? Na konferencji CX Outsourcers 2022 we wspomnianym Las Vegas poruszono temat pod roboczą nazwą CX411, według idei którego taki kontakt na jedną linię jest możliwy, co więcej, jest analizowany i przewidywany do wdrożenia. Ja nawet powiem Wam, że tak się zainspirowałem tym numerem 411, że zacząłem sobie mocniej grzebać w internetach i nawet znalazłem firmę, która nazywa się pod nazwą 411 Contact Center, no ale jest to zwykłe call contact center z Arizony w Stanach Zjednoczonych. Ale idea CX411 to nie jest zwykła obsługa call contact center. Jest to jeden numer, na który możemy zadzwonić i dzięki weryfikacji, czy to przez bota, czy to przez osobę, która tam fizycznie pracuje, możemy zostać skierowani na właściwą drogę i do rozwiązania naszego problemu, z którym dzwonimy. Co by było, gdybyśmy mieli tylko jeden numer, na który dzwonimy jak do magicznego dżina, czy jak do magicznego konsjerża i mówimy tak, chcę zmienić plan abonamentowy na telewizję kablową. I tu bach, rozwiązywany jest ten problem. Albo zatkały mi się rury, muszę wezwać serwis do obsługi chociażby takiej kanalizacyjnej. I dzwonimy na numer ten 411 i bach, jest zrobione. Albo zerwały nam dachówki z dachu, no i dzwonimy do firmy, która chciałaby nam coś takiego zrealizować. I nagle bach, takie coś też jest realizowane. Wyobrażacie sobie, jakie by to było proste, gdyby świat obsługi klienta poszedł właśnie w takim kierunku? Ja sobie wyobrażam i szczerze mówiąc, byłoby to mega proste. Musiałbym tylko pamiętać o tym jednym numerze. Ale czy jest to możliwe?
Słuchajcie, no jesteśmy otoczeni scyfryzowanym, zdigitalizowanym i zrobotyzowanym światem, w którym posiadamy różnego typu identyfikatory, które wiążą się z naszą osobą. Takim identyfikatorem może być PESEL, NIP, numer dowodu, numer paszportu, cokolwiek. Generalnie mamy trochę tych numerów, które nas jasno identyfikują, że my to my, a nie jakiś inny człowiek, który się tak samo nazywa. Nie mam pojęcia, czy na świecie istnieje drugi Wiktor Doktór, który ma dokładnie takie same imię i nazwisko, ale zakładam, że jeżeli bym powiedział Jan Nowak albo Jan Kowalski, to pewnie takich osób znalazłbym nie tyle dwóch, trzech, 10, tylko pewnie setki. No więc na pewno nie możemy być identyfikowani po imionach i nazwiskach, tylko raczej po jakimś nam przypisanym uniwersalnym numerze. No ale PESEL każdy z nas ma. No ale numer dowodu osobistego każdy z nas ma. No ale numer paszportu każdy z nas ma. O ile te dwa pozostałe przypadki zmieniają się pewnie od czasu do czasu, no bo w końcu dokumenty tracą swoją ważność i potem są nam wydawane nowe, a administracje różnych krajów zakładam, że wpadają na genialne pomysły, aby te numery naszych dokumentów tożsamości wymieniać. Ale PESEL-a albo tak zwanego NIP-u, czy też Tax Identification Number, jeżeli popatrzymy sobie na kraje Europy Zachodniej, raczej przez całe życie nikt nam nie zmieni. No to, czego jeszcze się nie zmienia, to w niektórych krajach numeru ubezpieczenia. Więc mamy jakieś numery, które są do nas przypisane. No i teraz, co by było, gdybyśmy w każdym punkcie usługowym, z którym mamy podpisaną umowę, z każdej organizacji, z którą budujemy relacje, byli identyfikowani właśnie za pośrednictwem takiego chociażby numeru i gdyby pozwoliło to, że dzwonimy sobie tylko na jeden numer, ten wspomniany roboczo CX411 i tam już wiedzą, gdzie nas we właściwe ręce skierować. Ja sobie wyobrażam taki idealny świat i myślę, że to jest do zrobienia i myślę, że to jest do zrobienia wręcz nawet szybciej niż później i wcale nie powinno być jakimś mocno skomplikowanym procesem. Pytanie tylko, czy wszyscy będziemy mieli w tym jakiś interes i czy cokolwiek to usprawni nie pod kątem strony tej customer experience, czyli nas jako użytkowników, tylko pod kątem dostawców tych wszystkich usług i informacji, po które będziemy chcieli czerpać. Czy to spowoduje, że procesy związane z obsługą klienta będą tańsze, szybsze, lepsze? Na pewno bardziej zautomatyzowane i na pewno będzie się to wiązało też z zapewnieniem odpowiednich różnych ścieżek bezpieczeństwa, które w wymianie tych naszych numerów identyfikujących nas będą nam towarzyszyły.
Taki rozkminkowy dzisiaj chciałem dla Was nagrać odcinek, aby pokazać, o czym mówi świat obszaru, jakim jest customer experience, czyli to doświadczenie klienta. Widać, że ciągle mądre głowy tego świata idą w kierunku, aby to nam, jako klientom, nam jako użytkownikom różnego typu usług czy produktów było łatwiej, było szybciej, było sprawniej w osiąganiu celu, jaki chcemy osiągnąć, czyli dostać informację albo rozwiązać problem, wyzwanie, z jakim kontaktujemy się z daną organizacją. A tutaj sama branża bardzo mocno pochyla się nad tym, aby rzeczywiście temu końcowemu użytkownikowi to wszystko ułatwić. No a jakie jest wasze zdanie? Chcielibyście dzwonić tylko na jeden numer albo kontaktować się z jednym numerem bądź jednym adresem, bo przecież wcale nie musimy ograniczać tego tylko do telefonu. To równie dobrze może być numer SMS-a na przykład, albo jeden adres e-mailowy, albo jedna strona internetowa, która nam załatwia całość sprawy. Może tutaj już za daleko pojechałem, bo pewnie każda marka chciałaby mieć własną tożsamość i własny brand i raczej kierować ludzi do siebie, aby im się marka, że tak powiem, w głowach utrwalała coraz bardziej, niż wszystko zlecać na jeden numer, na przykład CX411. No ale to może już jest temat na nieco inną rozmowę. Na razie zostawiam Was z takim pytaniem, czy Wy, jako użytkownicy, jako klienci, jako zwykłe osoby, chcielibyście, aby w pewnym momencie świat obsługi klienta, świat tych doświadczeń klienta poszedł w takim kierunku, że macie tylko jeden kontakt do załatwiania wszelkich swoich spraw? Ale by to było. Każdy z nas by miał swojego asystenta, dżina czy też konsjerża. Fajny pomysł, nie? Zastanówcie się nad tym, a jeżeli macie ochotę skomentować to, co dzisiaj usłyszeliście, to zapraszam do zostawiania takich komentarzy pod postem, w którym będę dzielił się tym odcinkiem, czy to na LinkedInie, czy to na Facebooku. Chętnie posłucham albo w zasadzie poczytam wasze wpisy na ten temat. A dzisiaj się już z wami żegnam. Dziękuję wam serdecznie. To był 724 odcinek podcastu BSS bez tajemnic, który mam przyjemność dla was nagrywać prawie codziennie i mam nadzieję, że wam się to podoba. Zapraszam oczywiście do subskrypcji tego podcastu. Jeżeli macie ochotę wesprzeć moją pracę, to zawsze możecie dołączyć do grona patronów w serwisie Patronite albo poszukajcie na platformie zrzutka.pl pewnej jednej zrzutki, którą uruchomiłem specjalnie po to, aby móc sfinansować sobie jeszcze lepsze zaplecze techniczne do nagrywania moich podcastów. A na dzisiaj niskie ukłony w waszą stronę. Dziękuję wam serdecznie i do usłyszenia już niebawem. Na razie, cześć.